Wszystko świeci na czerwono, nawet portfolio samego Donalda Trumpa. I nie mówię tutaj o delikatnym minusie. To, co obserwujemy na rynku, to potężne spadki sięgające kilkudziesięciu procent. Bitcoin w ostatnim miesiącu zaliczył spadek o 24%. Wykres padł na deski, jakby dostał słynnego sierpowego od Mike'a Tysona. I to z jego lat świetności. Inwestorzy są przerażeni. I to już nie jest jakaś tam lekka obawa. To po prostu panika. Wyprzedają wszystko co do ostatniego coina. Kryptowaluty po prostu umierają na naszych oczach. I to czas, w którym musisz obserwować rynek, bo w przeciwnym razie możesz stracić ogromną szansę. Ten film ma jasny cel. Powstrzymać ten wodospad emocji. W końcu jesteś rozsądnym inwestorem i wiesz, że w takich chwilach liczą się fakty. Nie ma co ukrywać, że to krwawienie rynku na niespotykaną skalę. Gdy salda na portfelach inwestorów topnieją w oczach, a giełdy płoną czerwienią, mamy klasyczny efekt domina. Panika rodzi panikę, a sprzedaż napędza dalszą sprzedaż. Jednak za tymi spadkami kryje się znacznie więcej. To nie są puste emocje. To zestaw brutalnych czynników, które razem tworzą sztorm na rynku kryptowalut. Co jest przyczyną tego chaosu? Rozczarowanie polityką Trumpa, największy atak hakerów w historii kryptowalut, masowa wyprzedaż przez fundusze ETF i totalny strach na Wall Street. Każdy chce uciec teraz, zanim zrobią to inni. Ale uwaga, to nie jest pierwszy taki moment w historii kryptowalut. I jeśli myślisz, że to już koniec, możesz być w błędzie. Być może rynek właśnie daje ci największą okazję od lat. ETF-y na Bitcoinie miały być przepustką dla wielkich pieniędzy do świata kryptowalut. Ale coś poszło nie tak. W momencie kryzysu okazało się, że ci inwestorzy uciekli z rynku, sprowadzając same problemy. W ciągu jednego dnia fundusze inwestycyjne wycofały ponad 1,1 miliarda dolarów. Rekordowy odpływ środków. To sygnał ostrzegawczy, którego nie można ignorować. W ciągu zaledwie 7 dni inwestorzy wycofali blisko 3 miliardy dolarów z ETF-ów. Szczególnie dotknięte zostały fundusze zarządzane przez gigantów finansowych takich jak Fidelity i BlackRock. Żeby nie rzucać samymi ogólnikami, fundusz FBTC od Fidelity odnotował odpływ 246,96 milionów dolarów, podczas gdy IBIT od BlackRock stracił 158,59 miliona dolarów. Takie masowe wycofanie środków świadczy o rosnącej niepewności inwestorów co do przyszłości bitcoina, a nawet co do przyszłości całego rynku kryptowalut. To po prostu musiało zaowocować spadkami kursów oraz zasianiem potężnej niepewności. Ale gdy krew się leje, rekiny żerują. Podczas gdy wielu inwestorów wpada w panikę i wyprzedaje swoje kryptowaluty, doświadczeni gracze wykorzystują obecne spadki do zwiększenia swoich zasobów bitcoina. Przykładem jest inwestor o pseudonimie Spoofy, który niedawno zakupił ponad 4000 bitcoinów na giełdzie Bitfinex, gdy cena spadła poniżej 90 tysięcy. Obecnie jego portfel szacowany jest na około 344 miliony dolarów. Spoofy pokazuje, że strategiczne zakupy podczas rynkowych Korekt mogą przynieść znaczące zyski w dłuższej perspektywie. Podobnie zachowuje się znany Robert Kiyosaki, który na Xie pewnie mówi o tym, że traktuje aktualne spadki jako wielką okazję. Dane z platformy analitycznej Glassnode potwierdzają, że ponad 2,16 miliarda dolarów zrealizowanych strat pochodzi od inwestorów, którzy niedawno dołączyli do rynku, podczas gdy długoterminowi posiadacze bitcoina wykazują znacznie większą odporność na wahania cen. Pytanie brzmi, do której grupy ty się zaliczasz? Jeżeli to cię nie przekonuje, bo jesteś już całkiem załamany, w poważaniu masz te całe kryptowaluty, to mam jeszcze coś. W obliczu obecnych gwałtownych spadków na rynku warto zwrócić uwagę na długoterminowe działania dużych graczy finansowych. Rozszerzmy nieco perspektywę. Według analizy przeprowadzonej przez eksperta do spraw kryptowalut Sama Cahana do końca 2024 roku aż 1573 instytucje finansowe posiadały ekspozycję na bitcoina. Wśród nich znajdują się banki, fundusze hedgingowe, doradcy inwestycyjni oraz fundusze emerytalne. Rosnące zainteresowanie ze strony takich podmiotów świadczy o postępującej adopcji bitcoina w sektorze finansowym. To nie jest już gra kilku nerdów kopiących bitcoina w piwnicy. To kolosalny biznes. Co więcej, liczba zgłoszeń do SEC dotycząca kryptowalut osiągnęła rekordowy poziom, co sugeruje, że instytucje mimo wszystko traktują tę branżę poważnie i nie odpuszczą teraz tak łatwo. Całe to zamieszanie, te wszystkie problemy i krwawiący rynek to ogromna zasługa największego ataku hakerskiego w całej historii kryptowalut. Znienawidzona przez świat grupa Lazarus, działająca dla Korei Północnej, wykradła około 1,5 miliarda dolarów w Ethereum. I przyznaję, brzmi to jak koniec świata. Ale giełda Bybit wykazała się skutecznym zarządzaniem kryzysowym. Gdy jedna z topowych giełd pada ofiarą takiego ataku, inwestorzy w panice zaczynają masowo wyciągać środki z platformy, a to zagraża stabilności takiej giełdy. Nie jedna platforma nie wytrzymałaby tego, ale BitBuy zdał egzamin. Zapewnił użytkownikom pełną wypłacalność oraz zabezpieczył resztę ich środków. Giełda uruchomiła dodatkowo platformę Lazarus Bounty, gdzie specjaliści z całego świata wspólnie działają, aby ujawnić nielegalne działania, zabezpieczyć skradzione aktywa. Wszystko po to, żeby utrzeć nosa wrednym koreańskim hakerom. I to oczywiste, że obecne spadki na rynku kryptowalut wywołują falę niepokoju wśród inwestorów. Jednak analitycy sugerują, że to może być pokoleniowa okazja do zakupu bitcoina po obniżonej cenie. Wskaźnik RSI dla bitcoina spadł poniżej 27, co historycznie zawsze oznaczało sygnał do zakupu.
Podobna sytuacja miała miejsce w sierpniu 2024, kiedy po spadku do 49 tysięcy dolarów nastąpiła fala gwałtownych wzrostów. Ekspert Bitwise Andrew Dragosz zwraca uwagę, że jesteśmy na wczesnym etapie rynku byka po halvingu, a większe wzrosty mogą być dopiero przed nami. Ale żeby zachować balans, to inny ekspert, tym razem od złota, czyli Bart Brands, przewiduje, że Bitcoin nie przetrwa 1000 lat i ostatecznie zniknie. Więc jeżeli miałeś w planach zrealizować swoje zyski tak plus minus za 1100 lat, to przykro mi, ale możesz się przeliczyć. W takim wypadku lepiej inwestuj w złoto. Czy jakikolwiek ekspert da ci gwarancję, jaka cena będzie za miesiąc lub rok? Oczywiście, że nie, ale sytuacja nie jest taka zero-jedynkowa, jak można pomyśleć w panice. A jeżeli przeraża cię nie tylko wykres Bitcoina, ale również aktualny wykres Solany, który wygląda jak zjeżdżalnia prosto do piekła i chcesz wiedzieć, co się tam takiego stało, to koniecznie zobacz mój ostatni film na ten temat. Politycy słyną z wykorzystywania obywateli, ale w tak bezczelny sposób to chyba jeszcze nikt tego nie zrobił. Nie czekaj, pora na decyzję.